Wciągnę ją. O.
Chodź tu. Chodź tu. Zostaw mnie. <laughs> Idziemy, Goguś. Idziemy, Goguś. Wybombia! Nie!
Elo.
Ło! Ło!
Halo, co mi się... Z kamera mi się oddala! What? Mati, coś ty zrobił? Gra mi się zbugowała i mam kamerę na całość. Halo! Mati, wyrzuć go, wyrzuć go, tak!
Elo. <laughs>
Mati, Mati, Mati! Nie, on dalej pływa, on dalej pływa. Git! Hehe, Mati wygra. Dajcie mnie tą ławkę.
Ej!
Moja ławka, moja ławka.
Mati!
Idziecie z tą ławką. Elo? Jeszcze tutaj trzymam i nie ma, elo. Nie, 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 nie. Nie.
Co tam się dzieje? Nieźle się bawicie. Nieźle się bawicie.
No, przetrwanie. O. O, o.
Nie! Nie!
Ale w tym momencie spadli.
A, nie! Nie, nie pierdziel mi, że ja tutaj... Nie! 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 Ja się tak nie daję, nie ma mowy. Czemu do mnie te rekiny idą?
No wiem.
Elo! Mam pomysł, żeby Mati założył kabaret. Dosłownie pasowałoby do niego. <coughs> Jaki Spider-Man, jak ty to O, what the fuck?
<laughs> Ło!
O!
Halo! Ło, co jest?
<laughs> Jak ja go znokautem, co jest?
Spokojnie. O, kitka mi wciąga, kitka mi wciąga! Za kita mnie ciąga. Halo! Nie mogę. Za włosy wciąga mi.
Teraz ta ręka.
Halo!
Elo. <laughs>
Aha. Dobra.
Dawno nie było tej mapy.
O.
Co jest? Ja w ogóle jakoś dziwnie.
No. I wszyscy sami biegają i się podłoga psuje.
No mi się też podłoga psuje.
U mnie wszystko.
O Jezu, tobie wąsa rozciągnęło!
<laughs>
Zobacz na streamie! No nie. Dobra, ja lecę do ciebie, Goguś. Dzień dobry. Chodź tu, goła dupko. Chodź tu. Ała!
Malowanie co ujeżdżał Klarek.
Ty jebany.
Dobra. Ja zaraz tutaj wyjaśnię wszystkich. Ja pindolę, zostawić mnie w tym momencie na raz, dwa, trzy, dwójka rozdzielona. Zostaw mnie malowanie, nie ma mowy.
<laughs> Co jest?
Leżeć.
Aha.
Hello?
Ta co posprzątała?
Tak to się robi.
Dobra, znokautowałem go, elo.
<laughs> Wyrzuć go!
A, zło, obudził się akurat.
Halo! Knockout! Knockout, kuźwa! Knockout! O! Widziałeś to?
Nie.
Jak ty wyleciałeś?
Poleciał burrito.
Ale jak poleciałeś?
Znowu mi lata. <laughs> Bo ten kapelusz jak spadochron.
<laughs> Kurde, jak to się robi?
Co?
Tu na dole trzeba.
Powiadasz? <laughs>
Wow. Jak zakręciła piruecik.
No i poszliśmy na dół.
Skacze.
Ja się zbugowałam, co jest? Nie!
Ty chyba pojadłaś, co? Bo nie mogę cię podnieść nawet.
Oh shit.
Co jest? Wow!
<laughs>
Wow! Aha.
Halo, czemu ja nie mogę łapać? Ja nie umiem...
Okej,
Chodź tu ktoś.
Ej, w ogóle z tej widy... Puść mnie!
Elo? <laughs> Nie umiem nic, a udało mi się. Nie mogę.
Elo. Oj, obudził się już tylko. Bij go! Uciekaj.
No biję, elo!
Ła, ja dostałem!
Halo! Jakim sposobem wy się cały czas trzymacie?
Puść mnie!
Elo? Elo?
Ła, ła, ła!
No nie, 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 nie ma mowy, nie ma mowy, nie, nie, nie.
Mam cię, chodź tu. Wyłaź! Wyłaź!
Nie ma mowy, nie ma mowy.
<laughs> Nie puszczę cię.
Zostaw mnie, Ale ty jesteś p***any.
<laughs> Wiem. Ała. Ała.
No wybombiaj!
Nie.
Elo!
Nie.
No co jest?
Chodź tu. Dawaj.
Nie ma mowy!
Nie mogę wstać. Nie. Dobra, teraz tą. Tu.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma!
Łap ją. Chodź tu. Chodź tu.
Nie ma! Wybombiaj! Wybombiaj! Ma elo!
Ła! Oj, dostałem z bani. Na czym z bani się bije?
Ja spamowałam.
Z Wiktorem też taką batalię mieli, że to chuj.
Jezu, Miko sam wpadł, co jest?
Rurę wpadł. Elo!
Adam, jak ty go do rury wrzuciłeś, co jest? Na mnie uwziął! Panie Fenku, proszę tu przyjść. Proszę mnie zostawić, proszę wybombiać. Aha, aha! Ja Wołam rekina do ćwiczeń, dosłownie. Iś. No i wejdź mnie. Puść się jedną ręką. Kurde, czekajcie, bo to trzeba zrobić ten. O! O! I ćwiczymy, kochani. Raz. I dwa. I trzy. I cztery. I pięć. Dziadek hoduje wąsa na makaron na spaghetti. O! Lewitowaliśmy nagle. O!
Ale główkę dostał.
Wagony! Co się dzieje? Mati, przez wagony idziemy. Nogi nam się wykrzywiają jak coś, nie? Ty się coraz bardziej zapadasz nagle.
A ja umarłem, nie wiem jak.
A ja się...
O! Co się dzieje z tymi wagonami? Co jest?
Wypadliśmy jak coś. O, wygra... Czemu wygra? What the fuck?
Chodź tu. O!
<laughs>
Co jest? Halo!
Ludzie nie robią.
Czemu?
No i elo, idziesz?
O, czemu nie mogłam ciebie podnieść? Chodź tu, nie! Pierdol mnie tu. Ała! Zostaw mnie! Chodź tu, kuźwa! Idziesz ze mną, idziesz, Goguś! Nie, no przestań!
Ale kopa.
No nie! Nie! Nie!
Jalo. Dobra, jestem moderacie, to nie będę.
Chodź tu!
Chodź tu, gamoniu jeden, idziesz ze mną. Idziesz ze mną i z tą Idziesz.
No to ja helikopter robię, kurwa.
Idziesz, Aha.
<laughs> Helikopter!
<laughs>
Helikopter, helikopter.
Który sami były. Oj, ja już leżę, no.
I Fenek idzie do mnie. Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw! Elo!
<laughs> To poszło.
Elo! <laughs>